Halo, halo, z kim rozmawiamy? Halo, halo, witam serdecznie. Witam Kłaniam serdecznie. Tutaj panom. Artur z Warszawy. Cześć Artur, do kogo masz pytanie? <noise> Najpierw mam propsy. Propsy do wszystkich za te ostatnie konferencje High i za to, co się tu dzieje, że ten ostatni rok pod tym powiedzmy kryminalnym okiem został przeniesiony na taki lepszy grunt. Także fajnie, panowie. Mam nadzieję, że się będzie dobrze klikawał i sprzedawało. Drugi pros tak? mam taki, że chciałbym pochwalić skarpetki szalonego reportera. <głos> <głos> Dzięki bardzo. I trzeci temat do szalonego reportera jest taki, że tam słyszałem, ktoś pytał o pomysł na, na to, co zrobić z gazą. To ja mam jeden pomysł. Tak. Byśmy mógł <noise> oddać w końcu za bilet pociągowy z Krakowa do, do Warszawy. Bele dobra reagali, byłoby spoko. Dobra. Trzecia sprawa jest taka, że ja się czasu zastanawiam, czwarta w sumie. Jak to jest Tomasz, że ty to tak potrafisz przekręcić kurwa wszystko wokół siebie, co się wokół ciebie dzieje? Ja wiem, kto to jest, zobaczyłem się, o to, no, no, no. Na swoją korzyść. Tak jak na przykład z posłem Kowalskim. Nie? Tu poprawników do platformy, tu z prawnikiem to, tu prawników to wszystko, kurwa. I nagle później dostajesz łomot w sądzie i przekonujesz całą Polskę, że ty wygrałeś temat, kurwa. I tak jest z każdą jedną sprawą. Tak masz rację, Artur. A ty nie? Arek? Bo rozumiem, znacie. Aż... nie znajomo, jakby nie znajomy. Wiesz co, to tą sytuację ci powiem, że wiesz co, trochę masz rację, a trochę nie. Ja troszeczkę może szumnie, zbyt szumnie zapowiadałem, jak ta batalia będzie wyglądała w tym sądzie. A, a okazuje się, że ona tak czy owak byłaby przegrana, bo tam na przykład padło padło to, że jest tym skarbnikiem, a to było nie do wybronienia, ponieważ im nie był. No i jakby z prawnikami w porozumieniu prze... No, przegadaliśmy, że czy owak ugoda, no i tak mu no masz rację, no zbyt sumnie może zacząłem ten Tomasz, bój, bo ja bym Tomasz, ja bym Tomasz, dalej w proces Tomasz. szedł, ale że on był nie do wygrania, no prawiecy przekonali, że jeszcze no. bym był tylko karany, a teraz no. mam już czystą kartę. Tomasz, no. ale Tomasz, ale to jest właśnie cały twój temat. Nie powiedziałeś tego tak, jak teraz powiedziałeś na TikToku, który No nagrałeś, dlatego teraz ci to mówię. Tylko powiedziałeś, kurwa, wygraliśmy, wygraliśmy, tylko ugoda. I później gdzieś po nocy Twita. to się tak jest, wiesz, ze wszystkim praktycznie, co, co, co uskuteczniasz. A masz kurwa, fajną misję byś miał do zrobienia i do przekazania, tylko się rozkraczasz na tych tematach. Trochę ci się ten wizerunek może ostatnio gdzieś tam poprawił, ale właśnie taką ofiarę gdzieś tam we wszystkim potrafisz Może i masz rację, wyrobić. może i masz rację. I, i, I powiedz mi, gdzie jest koniec tej drogi dla ciebie? Jaki pokorny no nie jest? Wiem, słuchaj, ja, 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 ja już to mówiłem też wcześniej, że widzisz, ja te kurwa pomógi popełniam później za nie kurwa, przepraszam, no ale ja jestem taki kurwa zbyt zbyt wiecznie, przemyślane te ruchy robię, no ale to chyba i tak dobrze, że wiesz, nie brnę, tylko mówię, dobra, sorry, może drugim <grym> razem. Będę się to... starał ich robić jak najmniej, no tylko to mogę zagwarantować i obiecać. Znaczy zagwarantować, obiecać. <grym> Tomasz, jeszcze mam do ciebie jedno ostatnie pytanie. Jaka jest u ciebie taka statystyczna żywotność przydatności kolegi? Nie wiem. No ale możesz to chyba wyliczyć, czy nie? Nie, Jakąś nie mam takiego. Nie chcesz rozmawiać no to... z kolegą, widzę po no, tobie. No, wiesz, jednak no, jednak ktoś to, to osobiście zadzwoni, jakieś osobiste rzeczy, no tak, no nie wiem, no rozmawiam nie, z Arturłem, no, nie bardzo, mogę nie tego wyciągnę... wyliczyć. Tomasz, Tomasz, nie wyciągnąłem no, ani jednej... się jej... znacie, tak? Ta, Tomasz, nie, nie wyciągnąłem ani jednej prywatnej rzeczy, ja mógł... Nie, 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 Proszę ja się mówię, nie mówię, że, ja mówię, że wiesz, że prywatnie się znamy, a nie, no nie, nie, nie jestem w stanie, Artur, ci wyliczyć, no terminu przydatności, no tak jak powiedziałeś, no. Okej. A to, to, no to, ale to ja Artur ta... sugeruje, że nie wiem, ciebie odpulił po jakimś czasie, czy o co chodzi? No tu chyba to, to wiesz co, jakbyś to jakbyś tak ty... przypatrzył. No halo, halo, ja bo, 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 mówię, że. Nie no, jakby tak przypatrzyć Tomka, jakby to powiedzieć, konotacje z różnymi osobami z internetu w takiej czy innej formie. No moja może ja nie jestem jakiś tam turbo zasięgowy, ale mieszkaliśmy na jednym osiedlu przez jakiś czas, to, to można by zwrócić uwagę na taką rzecz, że tak jest fajnie, fajnie, fajnie. Kończy się ta przydatność zasięgowa, idziemy dalej. I, I później już jest ucinka. <grym <grym ja nie mam tak, ogóle... jak wiesz. Dobrze, niestety musimy kończyć, bo wchodzi kolejny Dobra. panel. Cichuj, Dzięki murem za cichym. Dzięki wielki Artur za telefon. Dzięki Artur. No, Ale pozdrawiam. Pozdrawiamy, natomiast...